Witaj, z tej strony Dawid Żurowski z dawid żurowski kropka p l. Dzisiejszego dnia postanowiłem nagrać pierwsze wideo. Długo się nad tym zastanawiałem, ale decyzja została podjęta, więc nagrywam pierwsze wideo. W tym pierwszym wideo chciałem poruszyć temat po prostu jaki program wybrać, bo po prostu dużo osób do mnie pisze, jaki program jest najlepszy, jaki program, jak, jak długo pociągnie i w ogóle, czy to jest w ogóle realne zarabiać w internecie i tak dostaję często takie zapytania, na które muszę odpowiadać. A zajmuje mi to sporo czasu, więc zrobię to tym wideo. Postaram się to wszystko wytłumaczyć, w jaki sposób to wszystko funkcjonuje. E, powiem tylko tak krótko, biznesów jest mnóstwo i to zależy od tego, czego ty oczekujesz od danego biznesu. Czy chcesz dzienną kwalifikację robić, czy chcesz poświęcać na to pięć minut dziennie, czy chcesz poświęcać na to godzinę dziennie, e, w jaki sposób chcesz to po prostu polecać znajomym, czy chcesz w ogóle polecać to znajomym. E, no, kryteriów po prostu jest tutaj dużo. To zależy po prostu wszystko, wszystko zależy po prostu od ciebie, w jaki, w jaki sposób to będziesz chciał robić i w jaki sposób chcesz zarabiać. Ja znam mnóstwo opcji, yy, ale są to konkretne opcje, współpracuję tylko z konkretnymi firmami i jakby to powiedzieć, nie, nie mogę powiedzieć, są to pewniaki, bo ryzyko zawsze istnieje, o tym trzeba zawsze mówić, nie można ludzi okłamywać, że nie ma ryzyka, bo ryzyko nie istnieje i zarobisz na sto procent, bo tego nawet nie wiem ja. Yy, nigdy nie wiadomo, kiedy jakieś zdarzenia losowe spowodują to, że dany biznes nie będzie po prostu wypłacalny. Nie wiem, może to spowodować tfu, tfu, yy, śmierć, yy, przypuśćmy, właściciela biznesu, czy jakiś nie, nieszczęśliwy wypadek, yy, przypuśćmy, jest ktoś w szpitalu, no i nie ma, nie ma na to wpływu. To są rzeczy, na które nie mamy wpływu i to chciałem od siebie dodać. Po prostu opcji jest wiele. Jeżeli chcesz jakąkolwiek opcję zarabiania, napisz do mnie, ja dam tobie opcję. Powiedz mi po prostu, czy chcesz zarabiać z wkładem własnym, czy bez wkładu własnego, czy ile chcesz czasu na to poświęcać, a ja tobie znajdę odpowiednią po prostu y, alternatywę do tego wszystkiego. Tymczasem korzystam z niedzielnego weekendu i pozdrawiam was wszystkich i teraz czas po prostu sobie się przejechać, wyprowadzić bestię na spacer. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.
Place you can't hide. It's the best place to be when you're feeling.